W tym filmie, widzowie, e, e, znalazłem taki zamek tajemniczy. Jestem teraz w podziemiach. Szczerze mówiąc, to wszedłem sobie na serwer, mam takie rzeczy mocne. Ochrona, ochrona, odrzut, zaklęty ogień, niezniszczalność, moc, trucizna, tarcze i chleb. Nie wiem dlaczego i tutaj się zrespiłem. Coś tutaj się dziwnego dzieje. Są tutaj bardzo fajne zbrojki. No, nie będę ich zabierał, bo mam sto razy lepsze. W tych skrzynkach nic nie ma. Dobra, okej. Okay. Wow. Jakiś porządny, fajny zamek. Jo, jacie. Ale fajne. Dobra. Jakiś tron to pewnie gdzieś może będzie jakiś król. Dobra, idę na górę. What the hell? Co tam jest? Co tu się dzieje? Co to jest? Bardzo dziwne. Dobra, okej, nie wnikam. Dobra, idę sobie tutaj. Jak gdyby nigdy nic. Jo, ale fajnie. Ja cię. Kawał zamczyska. Tam też jest jakaś drabina, ale do tej, do tamtej drabiny sobie później pójdziemy. Co my tutaj? O jacie, ale rzeczy. Nether, diaksy, złoto, emeraldy. Zepsuta miecz? Mnie nie kręci, ale dobra. Jakie zarąbiste rzeczy. Dobra. Idę tam, albo lepiej nie. Sobie ten chleb może lepiej zachowam. Dobra. Ja cię gacie. O kurde. No. A co tam jest? Co tam jest? Flaga Polski chyba. Dobra. Nie wiem. No, takie... No, bardzo fajny zamek. Dobra, chodzę do góry jeszcze. Ender chest. Ile? Wow. Jo, mikstura leczenia. To mi się na bank bardzo przyda. Wow. No, mocne rzeczy.
Reszty nie będę brał, bo po co? Bo po co? Ja wolę te ender chesty, to one są mocne. O! W tym pokoju już nic nie ma i to jest najwyższy pokój, bo już schodów nie ma. A, dobra, to ja sobie będę schodził i może zobaczymy, co tam jest. U, ała. Kurczę. Yy, widzowie. Bo w... Chwila, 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 chwila. Przecież tutaj nie ma żadnych kilofów ani nic, a to jest płaski świat. To też nie będzie kamienia. To jak ja mam niby tam? Ech, no nie widzę. No niby jak ja się tam mam dostać? Dobra, nie wnikam, nie wiem, nie wiem. Ale wiem, ale wiem, co wy, widzowie, możecie za to zrobić. Jak dacie lajka, to magicznie będę miał fajny kilof. trzy, dwa, jeden. Wow, widzowie, mam, mam kilof. Jedwabny dotyk jeden, wydajność pięć. Ło, kurczę. Bardzo dobry kilof. To ja sobie już może tą zbrojkę założę. O. Dobra, to ja już sobie... Ach, wyrzuciłem. Przez przypadek. Go wyrzuciłem. Dobra. Siup, siup i siup. Dobra, widzowie. To lecimy na dół. Zobaczymy, coś się tam dzieje. Myślę, że tam będą zombie, bo... O kurczę. Albo szlam. Zombie albo szlam, bo takie kolory to... To widzowie wiecie sami. O kurczę. No nie, no nie, no nie, no nie. Dobra, okej. Ja sobie idę tutaj na chillerze. O kurde, nie, wiedźmy, wiedźmy, wiedźmy. A pu, pu, pu. A pu, a pu, a pu, a pu, a pu, a pu. Zostawcie mnie. Pu, pu, pu. Już nie żyjecie. Już nie żyjecie. Nie, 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 no nie, no nie, no zostawcie mnie, zostawcie. Aj, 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 au, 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 au. Bu, masz, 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 masz. Pije, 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 pije. Wypa. Nie żyjecie. Już, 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 już was nie ma. Ała.
Ła, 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 ła. Widzę, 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 widzę. Szybko, szybko. Oj, ja nie mogę, ile ich jeszcze jest. Aj! Ewakuacja, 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 ewakuacja. Aj. Ach. O nie, jeszcze to mnie goni, jeszcze to mnie goni. No, świetnie, świetnie. O ja. Fajna bitka. <laughs> Oj, kolejna mikstura leczenia. Fajnie. Dobra, widzowie. Okej, mam patyki, które mi są niepotrzebne. O ja nie mogę. Ostra bitka. Uuu, ostra bitka, ostra. Dobra, okej. Mamy takie no, sobie też rzeczy. Ja sobie zjem w spokoju. Nie, co ja robię, co ja robię. Jeść trzeba przy jadalni. Teraz mogę jeść. Pamiętajcie, trzeba zawsze jeść przy stole. Dobra. Mi się tutaj odradza H P. Nie. Słyszę slajmy. To niedobrze, ale to dobra to. No i widzicie, widzicie, widzicie. Siódmy level na jakiejś paczuszce wiedźm. No, ostro, ostro. Dobra, okej, mi się odradza H P. Jeszcze jedno serce. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Pół serca, pół serca. I... Dobra, okej. Zjem sobie. Dobra, widzowie. To ja tam lecę. Znowu. Tam walczyć. Ale najpierw tych załatwię. Już nie żyję. No, na hita, na hita był. Czy one mnie biją? Tak, one biją. No wale, no. Walone kurduple. Wypadł mi stąd kasza jady. Już nie żyjesz, już buch, buch, ała. I buch, i buch. Ej, one nie biją. One nie biją, ale... Ale essa. I buch. Dobra, okej. Uff, to ja idę tam walczyć z tymi walonymi wiedźmami. No elo, elo, o nie, jeszcze szkielety tutaj są. Elo, siema. Nie, nie dały mi żadnej krótki. Buch. Czy one Ciebie rzucają. Aj, ała. Oberwałem. Od kogo? Od kogo? Od kogo? Au. No wywalone. Ty, gdzie one są? Aj, ała, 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 ała. Mam trutkę, mam trutkę, mam trutkę. Ej, ja nic nie widzę. Ja, ja we wszystko biję. Au, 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 au. Boli, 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 boli. Widzę kogoś? Jest tu ktoś? Jest tu ktoś? O, jest, jest, jest. Nie no, szlak, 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 szlak. Ja zaraz umrę. Widzowie, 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 widzowie. Jest, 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 jest. O, dwa serca. Powolność. Aha, mam powolność. No fakt, nie mogę biegać. Fakt, kurczę. Strzały. O, strzały za free. Z tych szkieletów. Dobra. E, dobra. Okej. Tego nie ma. Jo. O Boże, jak ja się wystraszyłem. Nie no, dobra, essa. A wy mnie kurde zostawcie, bo skończę tę wiedźmę. Kapu. No i hop poleciał na trzy metry. Ej. Ej, bo one mi tutaj wejdą. Okej, dobra, fajnie. No to jest... No, królestwo jest chyba bezpieczne już. Czy, czy to znaczy, że ja jestem królem tego królestwa? Skoro ja uratowałem, to chyba tak. Zatem to wygląda na opuszczone królestwo. Wejdziemy sobie do tej zbrojowni. Au. Okej. Siup. No, na bank to jest opuszczone, widząc to. No. No, to na bank jest. Nie no, fajne są te zbrojki. Ta, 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 ta. Oprócz tej, oprócz tej. Ta jest niefajna. Dobra, schowamy sobie ten no, mały syfik. I co jasno było z nich wypada też. Ja cię. Dobra. No i mam dwie mikstury. Ja nie mogę.
Dobra. Nie no, skoro jest to uratowane, to to jest moje. Dobra. W takim razie ja, król Oskar. Ja. Tak, ten tutaj typek jest królem tego królestwa. Także no, jestem teraz niezniszczalny. Mam swoje królestwo i swoje miasto. E, Trzymajcie się i do następnego odcinka.